So meditating, sticking to my side, the painting prettier when no one trying to get into my business.
Jeszcze tylko chwila, jeszcze tylko moment, a będziemy mogli odciąć się od wszystkiego i zatopić na 90 minut w wielkich emocjach, oddając się naszemu ulubionemu sportowi. Proszę Państwa, kocham ten sport i ręka w górę ci wszyscy, którzy myślą tak samo. Która z ekip będzie dziś miała powody do dumy? Dobry wieczór z Madrytu, dobry wieczór ze Stadio Santiago Bernabeu. To prawdziwa przyjemność zasiąść na tym legendarnym stadionie, by komentować dla Państwa, miejmy nadzieję, fenomenalny mecz. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Real Madryt zmierzy się z RB Lipsk. Odważnie blokuje strzał. Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Dalej Nacho Fernandez wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Federico Valverde oraz Bellingham zagrają na środku pomocy.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
I udana interwencja. Daleko dogrywa w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Jest blok. Akcja przerwana. Kibice nie mają co narzekać. Jude Bellingham konsekwentnie daje im piękne
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Uwaga, piłka w szesnastce po rogu Krosa. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają? Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut.
Nacho. Mendy. Nacho. Valverde. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. I jednak z tej akcji nie będzie nic więcej. Koniec łańcuszka podań. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Wychodzi na pozycję. Ciągle pachnie bramką. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić. Cóż, wystarczy na niego spojrzeć, jest bardzo niezadowolony. Zupełnie nie realizują założeń taktycznych i przegrywają.
Nacho. Mendy. I piłka do Bellinghama. Antonio Rüdiger. Mendy przyjmuje piłkę. Toni Kroos. Ofensywna akcja Viniciusa. Czy będzie z tego bramka? Uwaga, jeśli trafi, będzie remis. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Głęboko w pole karne zagrywa. Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner. Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Po co wykonywać jeden rzut rożny, gdy można dwa?
Wrzuca piłkę przed bramkę. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nadludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Teraz z rogu na 11 metr i nici z kornera. Wybija piłkę. I z piłką u nogi teraz Kroos. I to tyle z tej akcji. Nacho.
Co jak co, ale ostatni kwadrans należał do Realu. Nie mogą teraz spuszczać stonu, muszą nadal panować w środku pola i stwarzać sytuację. Wyrównująca bramka wydaje się kwestią czasu.
Teraz Rodrigo. Królewscy odzyskują posiadanie. Mają teraz szansę na kontratak. Teraz biegiem. Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Na razie 2-0. Lucas Vazquez. Lucas Vazquez. Fede Valverde przy piłce. I Vinicius. To może być gol! Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Daleko dogrywa w pole karne. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Teraz Rodrigo broni, ale piłka wciąż w grze. Urywa się kryciu. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Vinicius. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Rodrigo! Nie ma gola! Świetna interwencja! Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Piłka do Daniela Olmo. Łunin. I włączenie bramkarza w to rozegranie. Ferland Mendy. Mendy przyjmuje piłkę. I teraz strata Realu. I strata piłki. Czy teraz złapią kontakt? I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden i uda im się wyrównać.
Spójrzmy raz jeszcze na tą bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał byłby. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
A zatem mamy wynik 2-1.
Con el 7, Vinicius.
Xavi Simons. I ładnie mija teraz rywala.
Cambio en el Madrid. Sale del terreno de juego con el 11, Rodrigo.
Potężny strzał, to mogło się udać, ale jednak nad poprzeczką.
Joselu.
Sztab RB Lipsk decyduje się na zmianę.
Diego y Mateo. Repetimos, Diego y Mateo.
Ferland Mendy
Os espera vuestro tío en el
i Vinicius. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Fede Valverde! Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Możemy spojrzeć ponownie. Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki uprze się strzelić gola, to to zrobi. I już. Brawo. Do tej pory miał dość nietęgą minę, ale ta wyrównująca bramka znowu podniosła ich trenera na duchu.
Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły. Ładnie, za plecy obrońców, ale jednak obrona przejmuje piłkę, choć wyglądało to nieźle. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ogrywa teraz do środka, uwaga. No i już po akcji. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Ale nic z tego nie będzie, dobra gra w obronie. Vinicius.
Kibice królewskich próbują dopingiem pchnąć ich do zwycięstwa. Może będzie teraz okazja, ale czasu już niedużo. Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Piłka w siatce, udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
El 14, Joselu. Cambio en el Madrid.
Raul
Sale de la cancha. Con el 8.
przejmuje teraz piłkę. Uderza na bramkę. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Modric. Ferland Mendy. Real ma teraz miejsce z boku. I do Viniciusa. Będzie ostateczny cios. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Korekta składu w Realu Madryt. Modric teraz mocno z rzutu rożnego. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. I mamy próbę z dystansu. Nie, nie tym razem, ale coś czuję, że szybciej podwyższą ten wynik niż pozwolą na wyrównanie.
Mają inicjatywę, brakuje tylko celności.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Vinicius gotów do odbioru. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Modric teraz przy piłce. Luka Modric oddaje piłkę rywalom.
Xavi Simons. Jeszcze 3 minuty, tyle arbiter doliczył. Wybijają piłkę poza boisko. Jude Bellingham. Teraz Vinicius Junior. Teraz, czy dobrze to wykończy? Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo 3 punkty wywalczone teraz w UEFA Champions League mogą się przydać później.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
Nie wiem jak Państwo, ale mnie Vinicius Junior porwał dziś bez reszty. Naprawdę, galaktyczny futbol, czapki z głów.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.